Czołem, witamy nowych, jak i powracających widzów. W dzisiejszym odcinku Suzuki Grand Vitara benzynowe 2,5 V6, rok 99, wymiana reduktora napędu.
Pacjent, albo jak to woli pacjentka, stracił napęd na przód. Półosie są na miejscu. Podejrzenie pada na łańcuch reduktora. Zobaczymy, jak to wygląda. A jeszcze trzeba znaleźć kluczyk.
I po reklamie.
Grand Vitara 2,5 litra V6, 99 rok. Wrzucamy jedyne. Jedzie nam. Pokazuje, że 4WD zapięte. Ale tego 4WD nie ma zapiętego.
Uwielbiam ten klimat i uwielbiam te hity.
Także sprawdzamy, co się dzieje po kolei. Mamy podejrzenie na łańcuch reduktora. Odkręcimy, sprawdzimy i lecimy dalej. Auto podniesione troszeczkę, żeby nam tu wygodniej było. Demontujemy plastiki. Raz, dwa. Tu jest ten element, o, zdemontowany. Trzy wkręty na krzyżaka. Gałka od reduktora. Śruba tu.
Osłona na 6 śrub. Gałka od biegów nakręcana. Na razie tu zostawiam, bo nie wiem, czy będę ściągał skrzynię, czy nie. Także to sobie zostawiam. Demontuję na razie tu od reduktora osłonę. I tu mamy dwunastkę, łepek, żeby nam to wylazło, żebyśmy mogli ściągnąć obudowę. Później to będzie widać, jak podniosę auto. Od razu sobie tą instalację odpinam, w sensie z tych spinek, żeby to wszystko było tu luźne, żeby można było opuścić trochę skrzynię, nie? Razem z reduktorem właśnie. Dobra, lecimy do góry i patrzymy, co się dzieje. Tutaj dwie te ósemki na dwunastkę klucz popuściłem. Nic to nie dało. Także zostałem sobie w takiej pozycji, czyli na te zapięty 4. Podejrzewam, że trzeba ten dekiel cały odkręcić dookoła. Ale to już jak sobie opuścimy skrzynię na dół trochę, to będzie lepsze dojście. Dobra, lecimy do góry. Tak wygląda nasz nieszczęśnik. Oczywiście pani Karolina dostanie reprymendę za bałagan pod autem. Bardzo zmniejsza to komfort pracy. Już czerwony był. Zobaczymy, co tam się dzieje. Czyżby był zwiastun tego, że coś tam się wydarzyło? Zobaczymy. Dobra, plan jest taki, że odkręcam wał, tu już sobie oczywiście leży. Dało się poleżeć. Drugi wał. Belka na dół na pewno. Zobaczymy, ile to nam się odegnie i jak tam z dojściem będzie. Powinno wydać. Zobaczymy. Obraz nędzy i rozpaczy. Wały bez problemu się podkręcały. Na razie tego sobie tu odgiąłem na bok, bo nie idzie nim wyjechać. Ale popatrzcie tutaj na jedną rzecz. Poducha skrzyni, czy tam reduktora, jak to woli. Tam jest śruba. Jest zaklepane. I powiem wam, to jest pierwszy, najlepszy sposób na to, żeby się pozbyć takiego auta. Czyli tak, żeby zgiąć dwie połowy ramy do siebie, żeby się zeszły. Już wątpię, żeby ktoś to chciał naprawiać kiedykolwiek. Także jak się macie przez coś przeciskać, pomyślcie sobie dwa razy, co jest na dole. To jest bardzo grube. Ja tu już naparzałem młotkiem, nie idzie, muszę to jakoś na wagę wziąć. Po prostu zrobić sobie dostęp do tej śruby.
Dobra, sytuacja wygląda tak. Odkręcam sobie jeszcze, póki mam tu na wierzchu ten prędkościomierz. Wały pościągane, jak tutaj dobrze się poceluje, to w bok. Nie wiem, jak jest, jak z katem jest auto, bo tu fabrycznie gdzieś tutaj chyba jest katalizator, nie pamiętam. Czy tutaj jest? Cholera wie, nieważne. Aha, dobra, one są u góry. Także to jakoś tak jest, no fabrycznie nawet, nie? Chowa się tam wał, wyskakuje. Odkręcam teraz. To jest chyba 6 śrub. Z tej strony 3 i z tamtej 3. Postaram się je tu odkręcić na aucie. Zobaczymy, czy to się uda, no bo nie powiem, może być ciężko. No i spróbuję go wyrwać. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tu sobie wymyśliłem do tych górnych śrub taką najstarszą czternastkę pospawana w taki zygzak. Tam o, jest dojście do tego. Jest trochę zabawy, nie powiem, ale można to zrobić. Próbowałem to jakąś przedłużką i tak cienko to wychodziło. Tu jeszcze sobie z tej strony zdemontowałem. To jest takie na klucz 24 wkręcone, nie wiem, czy to będzie widać. O, tam gdzieś jest gwint. To jest taka śruba, która ma ustalać, ona jest ze sprężyną, ma ustalać lewarek zmiany biegów w pozycji pionowej po prostu na luzie. To co macie ten międzyluz taki, nie? Prawo, lewo. To ona ustala po prostu, także bezpiecznie można to wykręcić i wtedy jest większe dojście tutaj, ale i tak mi się nie udało założyć tu nasadki, także taki wygięty klucz pospawany już. No i teraz tak, przyjaciel wygląda tak, wyciągnięty, tu suchutko, tu mamy nowy, to oczywiście wyczyścić, bo tu uszczelniacz chodzi, tego uszczelniacza nie wymieniamy. Jest elegancki, nic tu się nie działo, ani kropla nie leciała. To oczywiście dwa do wymiany.
Tak to wygląda. Momentos. O. Tutaj ta wajcha od biegów nam zostaje. Jakby nam przeszkadzała troszeczkę czy coś, tam można o cztery śruby od góry podejść sobie spokojnie. Spokojnie to poluzować, nawet wtedy nam pójdzie trochę do góry, ale tu bez problemu to wyszło, minęło się, nie? Także tak to wygląda. Lecimy dalej z zakładaniem. W sumie nawet nie trzeba do tego jakiejś maszyny wielkiej. Ręcznie też można, nie jest to ciężkie. Skrzynia sobie wisi, jak widać, swobodnie na łapach. Znaczy silnik. Nic tam się nie dzieje. Pod warunkiem, że oczywiście poduszki mamy dobre. Taka jeszcze mała wskazówka, jak bierzemy gdzieś tam z magazynu takie części, czy ze szrotu, gdzie nie wiadomo ile leżą. Warto sobie sprawdzić gwinty przed montażem. Tam jest jeszcze o tyle utrudnione miejsce, że lepiej sobie wkręcić palcami te śruby, niż się pałować później. To jest tak idzie gwintownik. Wyobraźcie sobie, jakby szła śruba. Także polecam sobie przymierzyć śrubki, czy wchodzą paluchami, czy trzeba gwintować.
No i tak to wygląda. Załapany na jedną śrubę. Podpinam całą resztę w odwrotnej kolejności. Obeszło się bez stojaka. Także jest git. Tak wygląda ta duża śruba, co właśnie tutaj wchodzi, co wspominałem wcześniej, trzyma nam lewarek na boki. Ale to zaraz najpierw sobie tamtą skręcę i dopiero ją tutaj wepcham. Tak mi się jeszcze rzuciło w oczy, że jakby odkręcić jeszcze ten lewarek od biegów i całą tą kasetę jego od góry, to jest szansa płaskim kluczem wygiętym dojść do tych górnych śrub. Popatrzcie, tu jest duża szansa, także może by się obyło bez takiej kombinacji, ale ja sobie wolałem pospawać. Mam już na następny raz. Będzie dobrze. A ja sobie nalewam tu z kabiny przez lejek. Tam mam wrzucone do reduktora. Nie wiem, nie lubię ze strzykawki. Zawsze gdzieś się to poleje. Także zawsze kombinuję, żeby lejkiem sobie to wlać. Niektórzy nie lubią czarnych, ja nie lubię wlewać przez strzykawkę. Tak to wygląda. No, wszystko oczywiście wyczyszczone. Trochę wazelinki z jednej i z drugiej strony, czyli wewnątrz, zewnątrz. Nasadka 36. Jest gitara. To samo z drugiej strony. I zakładamy wały. Też jeszcze nie spotkałem się, żeby ktoś tutaj mówił, żeby zwrócić uwagę na tą powierzchnię. Ale jak jest pordzewiała, to tak jakbyśmy tarczę hamulcową zakładali na brudną piastę. Może tu nie będzie efektu wibracji i tak dalej, ale moim zdaniem jest szansa, że się będą luzować śruby. Także tu ta powierzchnia, gdzie przychodzi wał, też powinna być czysta i gładka, bez jakichś tam wzgrubień czy jakiejś większej korozji. Także skrobak, papier ścierny, czyścimy i dopiero montujemy wał.
Dobra, tak, olej w dyfrze sprawdzony. Wał zamontowany. Jeden, drugi. Olej uzupełniony w reduktorze, kostki pospinane. To jest też dziwne, te kostki topią się w błocie. A tylko chyba Japończyki potrafią tak zrobić, żeby tam się nic nie dostawało. Wał drugi. Półośka wymieniona. Olej w tym dyfrze też wymieniony. Ona to wygląda, jakby nie doszła do końca, ale ona jest jakaś wzmacniana niby. I kawalątek jest o te 3-4 mm dłuższa. Powinno to banglać, no ale to jeszcze sprawdzimy, nie? No i tu leży Vitara. Tam wiaderko, tam wiaderko. Także fajnie.
Na koniec projekcji tradycyjnie, jeżeli podobał Ci się nasz film, zostaw jakiś komentarz, może łapkę w górę, zasubskrybuj nasz kanał, żeby nasze treści Ci się podpowiadały. Jeżeli uważasz, że filmy są nagrywane w porządku, udostępniaj, promuj, lajkuj. Jeżeli te na razie niewielkie zasięgi będą się poszerzać, na pewno więcej treści w przyszłości.